Na X M A mają więcej H P od nas. I to, no niestety trzeba odrobić. Także staraj się, Galahad, nie przesadzać ze spotem. Jakby, ja wiem, że jest ważny, ale kurna, nie gin głupio. Gdzie wolisz pojechać? Tu wolisz w krzaki pojechać?
No właśnie.
Czy tu? Okej, no to jadę na środek. To ty tutaj w krzaki, tylko nie strzelaj. Chyba że będzie bardzo łatwe bicie i się schowasz. Wszystkie ciężkie tu i wszystkie medy tu. Ja będę sam tutaj. Na początku, potem ewentualnie zrotuję. Jedziecie, zobaczcie dołem tędy, tu dołem, zobaczcie tu. Nie górą, nikt, tylko dołem tędy, tu, tu, tu.
Koło hangarów.
Nie, nie, tu, tu, tu i od tej strony od lewej się wyjeżdżacie i zaskakujecie ich ilością. Tylko czekajcie Progetto na ciężkie, ciężkie przodem. Defendery, nie I S trzy, a nie I S trzy. Kołowcem tam wjedź na górę. Okej. Mają jednego meda w plecy, super.
Bardziej podjeżdżamy, czy stoimy tu?
Pamiętajcie, ciężkie tu przodem, wyjeżdżają z Progetto tu.
Wypis później. Wypis.
Zobaczcie, od tej strony. Podjedźcie Progetto tu, podjedźcie tu. Patrzcie, od tej strony, tu, od, jak jest tutaj skała od do, dołu, co nie? Jest na was bicie stąd, to fakt, ale macie wykorzystać siłę i wjechać w to.
Okay.
Tylko pamiętajcie, żeby wpuścić Defendera przodem. I nie bokiem nie wjeżdżać. I musicie się przelać, co nie? To nie jest tak, że wyjeżdżacie, oddajecie strzał i do tyłu. Nie, nie, trzymacie tempo. Mają defenderów dużo, to trzeba dobrze rozegrać. Nie górą! Kto jedzie?
Jedziemy?
Tak.
Dołem multi mówił, z, z lewej strony bardziej.
Ja pierniczę.
Tak jak Tomek pojechał.
Tak.
Eee.
Patrz na ślepego.
Wyjazd, wyjazd, jedziemy, panowie, wyjeżdżamy. Idziecie, nalot.
Progetto, Progetto jest. Defender raz.
Kupcie pięćset, pięćset,
Od lewej będą, od lewej będą. Nalot K D.
Kołowcem jedź na ich kapa.
Zasłońcie mnie. Ja się muszę wycofać i cały czas się wycofać.
Dobra, dojdź do mnie, do mnie, dojdź do mnie, dojdź do mnie kołowcem i strzelamy im w dupsko. Szybko. Trzeba dobić defendery i obrót na medy, obrót na medy, obrót na medy, obrót na medy zaraz, obrót na medy.
Ładuję. Ładuję.
Obrót na medy, fokus medy, Progetto. Obróćcie się ciężkimi! Venimus, Szubi, obróć się. Fokus Progetto.
sześćset sześćdziesiąt,
sześćset, sześćset, trzysta. Jeden strzał.
Dobijać go.
Fokus te Progetto, no.
tysiąc sto, tysiąc sto.
Kolejny Progetto. osiemset, osiemset to Progetto, dobry fokus musi iść, sześćset. Zabijmy Progetto, to Liberty jest już nie, ma, nie warte mało.
Ja ładuję.
sześćset. Ko Dobra, nice. Jeszcze jedno Progetto.
tysiąc dwieście.
Schowajcie się przy Libertę, Ertobol, Galahad, Pechy w Progetto, dawaj to. On ucieka, jest... Mają źle ustawione czołgi.
Ja ładuję.
Musimy dobić go.
To jedną oddam.
No, dawaj. Ktoś, coś?
Kurde, gąskę.
Schowaj się, Ertobol, schowaj się! No.
Gąskę dostałem, naprawiłem drugą gąskę.
Nie zbierz od Libertę, Galahad, nie zbierz od Libertę.
Project to idzie.
No to chowaj się przed nim.
Progetto strzelił.
No, no spokojnie. To trzeba na spokojnie rozegrać. Ja go farmię. Dałem mu dwie za darmo. Dobra, mam spota, może mi Progetto trafić raz. Schowałem się, ale nie... Po co tak uciekasz? Zajmij sobie środek, tu krzaki, zobacz. Tu krzaki, będziesz ich podświetlał, nawet nie będę wiedzieć skąd. Ja wykryłem Progetto. Tutaj sobie pojedź na środek. O, Libertę mnie widzi.
Libertę mierzy.
Na środek, dobra.
No, no, no. No, no dawaj, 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 szybko! Musisz ich farmić, jak będą przyjeżdżać tym przejazdem.
Progetto mierzy.
Ale wiesz, to, ty musisz coś robić, ty nie możesz tak...
Galahad, on będzie jechał po tobie.
Pojedź tu, nakapaj ich. Tylko od tej strony przyliń, żeby ci nie wykryli. A ja będę ich podświetlał w środku, jak będą wracać. Tylko... Przejedź tu, tu, dawaj, dawaj, dawaj na kapa. Mogą jechać na naszego kapa? Nie, nie jadą. Przynajmniej jeszcze nie jadą.
Tu drzewo, drzewo tutaj.
Tak?
Tak, tak, tak.
O kurna, są. Dobra, kapuj szybko, kapuj, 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 kapuj. Zgąskowałem projekt. Kapuj, kapuj, kapuj. Uff.
Dobrze, to wróci.
No i bardzo dobrze, ale będzie samo.
Tak, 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 tak.
Czy mam go zbijać?
Ustaw się na snajpę, ustaw się na snajpę, ustaw się na snajpę w Progetto. Ustaw się na snajpę w Progetto. Rozumiesz? Żebyś widział, jak będzie.
Mhm.
Tylko nie, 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 nie strać kapa, nie strać kapa, tylko wiesz. No i kapuj, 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 schowaj się, schowaj się, schowaj się, schowaj się, schowaj się. Schowaj się, schowaj się, schowaj się. Ja będę mu strzelał w dupsko, jak będzie przejeżdżał. Jedzie, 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 jedzie.
Odwraca, odwraca. Nie.
Mierzę, w, e, musisz... Dobrze tam stoisz, dobra, spoko, jest okej.
Pojedzie po nim.
Dwa strzały musisz mu zrobić, co nie? Dwa strzały, no spokojnie. Se przymierzysz, spoko, raz. Pięknie, no i nice.
Super.
Brawo panowie, super.
Super, ga.
Kapuj, kapuj.
No i brawo Galahad, no i to jest to.
Co było źle tam z tym wyjazdem, bo wydaje mi się, że ciężkie za szybko zginęły.
Jak to co? Jak to co było źle? Wszystko było źle. Nie umiecie słuchać. Ile razy powiedziałem, żeby jechać dołem?
Ja sam wyjechałem.
Ile razy powiedziałem? Ile razy? Zastanówcie się.
Jedynie ze ślepym pojechaliśmy, tak jak mówiłem.
No.
No. Powinno być zrobione to dziesięć razy szybciej.
Jeszcze,
Oni się ustawili idealnie pod to.
jeszcze mówiłem, żeby za mną jechać.
Wszystko było źle. Wszystkie ciężkie. E, tutaj. E, jak ktoś pojedzie od tej strony, no to dziękujemy, ale ginie. Także pamiętajcie, aby jechać od tej strony, ok? Od tej. Od tej.
Prawej, prawej.
Tu. Tak, od prawej. Nie wychylać wież, nie wychylać wież na snajpie, nie wychylać. Kołowcem jednym jedziesz tutaj, zobacz, tu. Ja pojadę tutaj. Tutaj agresywnie. Nie bój się. Jesteś szybszy od Progetto. I od tej strony, co nie? Chodzi o to, żebyś zrobił taki bączek i zobaczył, czy oni tu jadą tą linią. A potem uciekaj, nie stój tam. Nie zatrzymaj się, broń Boże. Nie patrzcie, jak ja jadę, jedziecie dołem. Tak jak było powiedziane. Jedzie jedno Progetto do zesnajpienia. To Progetto ma być zesnajpione. Tam jest więcej Progetto, to snaj...
Dwa.
Snajpcie w to. Snajpcie w to. Halo! Dlaczego nikt nie snajpi? Nie macie bicie, to chcę info. Jak macie bicie i nie trafiacie, to...
Nie, nie, nie ma, nie ma, nie ma.
Okej, to pomóżcie mi z kołowcem, bo jeździ tutaj i mnie zabija.
Dobrze.
Ale y, oni mają bicie na was Progetto, więc no mają bicie, wy też macie, no to halo. Defender zjechał w dół. Szerzej, bo nalot Gacha, co ty kurna robisz? Powiedz ty mi. Co ty...
Chciałem ci pomóc z slajdem.
Ale co ty kurna... Czy ty widzisz, gdzie ja jestem?
Łuki szerzej.
Na lotkę.
Jak ty mi chciałeś pomóc, wjeżdżając w dziesięć czołgów? Powiedz ty mi, jak ty mogłeś mi pomóc tam, jak ja nawet uciekłem? Przecież to było... Nie wychylajcie tu, nie wychylajcie tu. Eee, Progetto od lewej strony jedźcie. Progetto od lewej strony. Jawor też. Swedish od lewej. Nie wychylaj tam. No przecież... Nie wychylaj, Swedish. Czy widzisz, jaka jest strata H P, jak ty wychylasz?
Ja się nie wychyliłem, tylko wyjechali na mnie.
Łowiec? Gąska. Super.
No, dla mnie to ty jesteś wychylony.
Progetto, Progetto z prawej.
Yy, ale wy macie zabijać ich w bok, a nie objeżdżać tak. Tu wychylcie i zabijcie tego Defendera i Liberta i Isu, no. Nasze ciężkie, wymieniajcie się z ich Progetto, to jest dobry pomysł. Opłaca się.
Na gąsce Kanarbor.
Caernarvon wyjeżdża. Caernarvona fokusuj ta.
Isu, Isu, kurde.
Na gąsce. Tam ładuje.
Progetto mnie pobił.
Pomóżcie Jaworowi naszymi ciężkimi, przejedźcie na tą część i zabijcie Kernarwona.
Progetto wychyla.
Tylko Alozo niech nie jedzie. Szubi ślepy, po Kernarwona, go. Wufis, fokusuj Kernarwona. A ty, Alozo, snipe ich Progetto. Snipe, snipe, Wufis. Alozo, przepraszam, snipe. Ale no celniej, stary, no kurde. Alozo, bo ty nic nie trafisz, stary. To są ważne strzały, no nie możesz nic nie zrobić, no. Tak to się nie da.
Mi pomoże z tymi ciężkimi?
No pomagam ci, stary, no. Ale już nie mamy za dużo czołgów, nie mamy.
czterysta osiemdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt robię.
Mamy za mało sojuszników, już wszyscy poginęli. Początek był tragiczny. Jakby no... Początek to była tragedia. Za dużo strat ponieśliśmy na początku, żeby potem wygrać. Już była za duża strata.
Tu Progetto dobrze pojechały między te górki, miały aż wjechać.
Tak, dobrze, potem pojechały. Tylko na początku pozna... No, ja widziałem bicie, oni mieli bicie na mnie, więc powinniście zrobić więcej po prostu. No, słabo strzeliliście dla mnie. Według mnie można było lepiej strzelać po prostu. Możecie?
Kto tam ma muzykę, pany?
Trzy kropki, możecie go wyklikać.
No, zbanujcie, prosiłbym.
O, teraz ja.
Dziękować.
Multi wyciąg.
No, no, no. Na pewno.